Pasy piszczą. I tu pasażera, nie wiem dlaczego. Do tego wszystkiego minus dwa. Szyby, przednia odmrożona, boczne jeszcze coś tam trzyma. Ta już też puszcza. A ja jestem gotowy, żeby jechać na rybki. Słoneczko świeci. Piękna pogoda. Jeszcze sekundkę temu wszystkie szyby były zamarznięte, a teraz ciepełko od słoneczka oj, sprawiła, że, sprawiło, że no, jest naprawdę przyjemnie. Na dworze dalej jest zero, ale myślę, że za pół godziny to już będzie przynajmniej z pięć stopni na plusie, więc ręce nie będą tak grabieć, a ja zawijam się nad wodę. Tym razem jadę z tak, no mam rękawiczki, mam worki, ale mam pomysł taki, aby jednak yy, no, poświęcić ten dzień typowo na rybki. Jadę dosyć wcześnie, dosyć ładna pogoda, ma być ciepło, od kilku dni jest w ogóle ciepło, więc szkoda, yy, że tak powiem, kolejny raz, znaczy szkoda, no nie chcę kolejnego dnia spędzić na sprzątaniu. Chciałbym wreszcie posiedzieć, mam nadzieję, że w tym miejscu, gdzie sobie ostatnio sprzątałem, nie narosło znowu nie wiadomo ile śmieci i nie będzie z tym problemu. Więc zobaczymy, na razie jedziemy na miejsce. dziesięć minut minęło i mamy dwa stopnie, a było minus trzy jak wychodziłem, więc pięć stopni do góry w bardzo krótkim czasie. Zapowiada się udany dzień, jeśli chodzi o pogodę. Ma być dwadzieścia stopni. No ja jestem na razie jeszcze ciepło ubrany, ale liczę, że nad wodą dzisiaj przynajmniej będę mógł się troszeczkę rozebrać i porelaksować. Na razie trzeba dojechać przez takie najgorsze możliwe dziurska. Ostatnio pojechałem na wprost, ale z tego co patrzyłem na mapkach geodezyjnych, to ta mapa, to, ta droga na wprost tam o prowadzi przez czyjeś podwórko w pewnym sensie, przez pole. I wiem, że z tym panem są duże problemy. Choć tak naprawdę to <clears throat> z tego co widziałem na mapkach geodezyjnych, to, to on wjechał na nie swoją posesję w dużej mierze, a tylko gdzieś tam kawałeczek ta droga przechodzi przez jego pole. No ale w razie czego będziemy się kłócić, ale z drugiej strony po co, skoro mam tutaj drogę. Jak przyjdzie i będzie fisiował, to mam szpadel. Łabędzie się boją szpadla, to rolnik też się będzie bał szpadla. Kurczę, jakie tu duże kawałki drewna leżą. Ach, bym ognicho zrobił, ale nie. Na razie, o, łabędzie już czekają. Na razie jedziemy. O, ho, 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 ho. Jak zwykle mój terenowy Citroen ma fajną drogę. Tu jakiś łoś spalił paletę, ja potrzebuję palety, żeby pomoc zrobić. Trudno. Ta część jest najpłytsza, to sobie ją odpuszczę. Pojadę dalej, ale wiecie co? Na razie, na razie to gówno, nigdzie nie pojadę na swoje miejsce.
No i ciepło. Dobra, wyłączymy ten telefon i spróbujemy przejechać tędy. Na miękko przejechał. Tam trochę coś przetarło podwoziem, ale tak to na miękko przejechał. Ja bardzo często coś obcieram podwoziem. Chodź, Szpaku, jedziemy na ryby. Ale trzęsie. Mam nadzieję, że moje miejsce będzie wolne. I tutaj sobie pan coraz głębiej, coraz głębiej wjeżdża podczas orki w pole i się kłóci ze wszystkimi, że nie wolno tak wjeżdżać mu na pole. No, no, no co zrobi się? Nic nie zrobi. Ach, tam teraz będę łapał ryby. Dzisiaj to chyba będzie moje miejsce. Tutaj się rozłożę. Liczę, że tutaj te łabędzie nie będą tak bardzo chciały do mnie wychodzić. Ten pomost zresztą tutaj był zrobiony ostatnio. Nawet ciutkę, ciutkę przy nim pomagałem. Niedużą ciutkę, ale ciuteczkę. Jeszcze jest trochę papierków i folijek do pozbierania, ale to już jest pikuś. Zobaczymy, jak mi tutaj dzisiaj pójdzie. To się sprawuje. Tutaj jest właśnie założony ten kijek. Dałem go troszeczkę teraz do góry, można go przechylić na prawo, lewo, obrócić i tak dalej. Pod spodem ognisko się pali, kiełbaska się grzeje, można dać wysoko, niech się tylko ogrzewa, albo nisko, niech się tylko pali, jak to na ognisku. A w tym czasie ja mogę sobie tutaj spokojnie siedzieć i czekać na rybkę. Głodny jestem jak nie wiem co. Muszę przyznać, że wypiłem kawę, wyskoczyłem na ryby, a teraz mnie ssie. Dlatego dobrze, że wczoraj wieczorem sobie przyszykowałem troszkę chleba i, i tego, i kiełbasy, bo mówię, no jednak przyjemnie jest siedzieć, kiedy nie burczy w brzuchu. Wiem, że głodówka by mi nie zaszkodziła. W moim przypadku to byłaby nawet wskazana, ale ja przyjechałem tutaj zrelaksować się i pocieszyć tym, co się dzieje, a nie głodować. Na razie jeszcze nic się nie dzieje. Tam nawet nie skubnie. Mam też węteczkę na spławik, ale stwierdziłem, że yy, wygodniej będzie mi tutaj po prostu na pikerki rzucić niż na spławik, bo bałem się, że będzie mi ściągać, ale taka pogoda jest, że kto wie, czy jednej węteczki nie, nie ściągnę i nie rzucę sobie na spławiczek. Ładnie się to obserwuje wtedy. Chociaż na pewno będzie ciężko patrzeć i na spławik, i na szczytówkę, bo to jednak co chwilę odwracanie głowy. Za moimi plecami przyszły już gdzieś tam łabędzie, a ja tutaj sobie dalej czekam na kiełbę, która się piecze. I tak patrzę, patrzę i na razie nie widać, żeby się gdziekolwiek jakaś rybka spławiała, żeby tam gdzieś coś się działo. Chociaż myślę, że no nigdy tak wcześnie też na ryby nie jeździłem, e, zwłaszcza no, w marcu, mimo że to już końcówka marca. Jednak liczę na to, że jak wyjdzie słoneczko, się troszeczkę ociepli, jakieś pierwsze promienie tam zaczną schodzić niżej pod e, taflą wody. No i ta, to, ta ryba też gdzieś zacznie się coś ruszać. Choć no mówię też, to jest dużo drobnicy i ona raczej bliżej brzegu siedzi. A jak z tą grubszą, to na razie sam nie wiem.
Widzę, trochę ludzi jest, a liczę, że w środę tutaj będzie pusto. Natomiast ósma zero cztery. Można powiedzieć, że o ósmej zacząłem cokolwiek tutaj działać. Ale fantastyczne miejsce, pięknie się tutaj siedzi. To jest ten nowy pomościk. Będę musiał tutaj później troszeczkę ziemi przynieść, bo brakuje. Znaczy brakuje, no gdzieś tam się już rozpłynęła. Wydaje mi się, że należałoby dorzucić jeszcze, aby była ten. No jakby każdy przyniósł chociaż dwie łopaty i rzucił na taki pomost, to po roku by był naprawdę fajny, utwardzony i dosyć e, taki e, sztywny. A na razie to się wszystko się bardzo rusza, bo pod spodem jest dużo materii zielonej, jakichś gałęzi, nie gałęzi. Wiadomo, to będzie gniło, siadało, więc bez umacniania to nie będzie żyło. Teraz to w ogóle mam rozbiegany wzrok, bo jedna, jedno oko patrzy na szczytówkę, drugie na spławiczek, który tam jest, widać go, stoi jak zaczarowany. Bardzo fajny spławik się okazał. Myślałem, że dziadostwo, ale jednak spoko. Podbieraczek rozłożony czeka. No i ja znowu kiełbę piekę, bo jedna to była mało i muszę zjeść drugą. Czuję, że muszę. Oj, żałuję tylko, że nie wziąłem sobie kubeczka na kawę, bo mam kawę w termosie, a z termosu to się słabo pije. Ale trudno. Znaczy mam taki termos, który po prostu ma nakrętkę jak od butelki, więc tam nie ma kubeczka w zestawie, ale kawka to jednak z kubka najlepiej smakuje. Dobra, posiedzimy, zobaczymy. Może coś tutaj wiedzie. Dalej czekam na tego rolnika, którym wszyscy mnie tu straszą. O, zobaczymy. Pełna regulacja. Najważniejszy sprzęt na ryby. Musiałbym sobie kupić jeszcze jedną taką podpórkę, ale niestety tą kupiłem w sklepie, w którym już nie kupię, ze względu na, powiedzmy, ich wspieranie konfliktu na Bliskim Wschodzie. Dlatego też cześć jak czapka, tam zakupów już nie robimy. O, słuchajcie, jakieś drobne kółeczka się pojawiły na wodzie przy spławiku. Jakaś tam rybka sobie już coś pływa. Czyżby była szansa na szympansa dzisiaj? Muszę iść po okulary, bo nic nie widzę. Chociaż nie. Po prostu muszę wytrzeć te, co mam.
Moja córcia to jednak mądre dziecko. Wychodząc z domu zabrałem, znaczy nie zabrałem, bo stwierdziłem, że nie potrzebuję tego. Takie kółeczko z filtrem polaryzacyjnym na, na obiektyw. No ale córeczka przyleciała i od razu ta, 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 ta daje. To dobra, biorę. Dziękuję, że pamiętałaś o mnie. I zobaczymy, spróbujemy nagrać, ile tutaj tej drobnicy się pojawiło. Nie wiem, czy będzie widać te błyski. O, tam w tle się rybka rzuciła. Się tutaj jakaś drobnica gania. Bardziej bym powiedział, że to jakiś drapieżnik śmiga za drobnicą i dlatego się tak dzieje. No ale poczekajmy. Ostatnio też brania były raczej późno niż, niż tak z samego początku. Może i tym razem tak będzie wyglądało. Ale fajna woda. A kiełbaska dalej się piecze. Fajnie, że w miarę porządek jest. Nie widzę, żeby tu były jakieś dodatkowe śmieci. No i w wodzie też raczej nie wyczuwam, żebym wyciągał ten rogatka albo coś. Coś jakby się tam działo na tym spławiczku. No poczekamy chwilkę i zobaczymy. A wracając podjadę do mrówki, bo tak nie mam paliwa, muszę jechać na stację, która jest obok mrówki, ale wracając podjadę i zatanku-, zatankuję samochód i kupię sobie spławik. A co? Coś trzeba mieć od życia. Zwłaszcza, że dzisiejszy mój wyjazd tutaj też nie był za frajer, bo musiałem żonie kupić maszynę do szycia nową, żeby też rozwijała swoje pasje, a nie tylko ja swoje hobby, pasja i hobby, pasja, ogród, te sprawy albo w pracy, a ona tylko i wyłącznie z dziećmi w domu. Delikatna fala się zrobiła i ciężko powiedzieć, czy coś tam chwyta za ten... No nie wiem, ciężko powiedzieć. Tak delikatnie ten spławik chodzi góra-dół, ale już może mi się w oczach mienić. Poczekamy, zobaczymy. Ale faktycznie wspaniałe miejsce do łapania. To dobrze, chociaż kiełba się piecze. Należycie.
Się będzie gotowało w tej wodzie. Teraz dopiero będzie można tu przyjść i szukać. Można zwrócić na to uwagę, że sprzęt mam raczej w wersji bieda. Tanie wędki, tanie podpórki, tanie kołowrotki, tanie żyłki, plecionki, wszystko co tanie. Ale robaki za to mam drogie. Zwłaszcza teraz podobno są drogie. A przecież ryba bierze na robaki, a nie na wędki. No chyba że są jakieś takie, wiecie, tak jak te laski z iPhone'ami. To są takie, które przy, przypływają, patrzą, uuu, bieda, bieda, niemarkowa żyłeczka, niemarkowy sprzęcik, płyniemy dalej. Niech się frajer goni. No ale takich ryb to ja też nie chcę łapać. To ja i mój J J, to ja i mój J J. Umiecie tak? Potraficie czy nie? On potrafi i to za tego co widzę to bardzo długo. A tam już idzie. Będzie wpierdziel zaraz, że się domem nie zajmujesz, tylko na rybach siedzisz. A? Tak coś czuję. Wpłyniesz mi w żyłkę, czy widzisz ją? Widzisz. To jest ona i on. Ona jest taka bardziej ostrożna, ale on niczego się nie boi. No tak, płatków mu nasypałem i zatonęły. O, tam pod brzegiem się właśnie rzucił szczupak. Albo okoń. No i ta ryba trochę tutaj już zaczyna ganiać za tą drobnicą. Ja myślę, że w maju to tu będzie naprawdę fajne miejsce. Eldorado. Już dzisiaj żałuję, że jestem tu sam, bo czuję, że jakbym był z dziećmi, to by była naprawdę ogromna radość. No ale ja mówię, no ma przyjechać parę tych paczek, ta maszyna do szycia, to też tak fajnie by było ją rozpakować, od razu sprawdzić. Zresztą jak ja na coś czekam, to też jestem mega zajarany i nie mogę się doczekać. Więc tym bardziej się nie dziwię, że Karolina chciała zostać. Znaczy chciała zostać. Zapytałem się jej, czy zostanie. Powiedziała, że tak, ale czy ona chciała? Hm. No inaczej. Tym bardziej nie dziwię się, że Karolina się zgodziła zostać i czekać na kuriera. O. Tak, to brzmi najlepiej.
Ale sobie musi ktoś pomyśleć, że jestem jakiś szurnięty. Siedzi i gada. Dobra. Grunże posprzątane. Jeszcze pięć kamieni jakbym znalazł. Jakbym pięć kamieni znalazł, to bym mógł tutaj zrobić fajne miejsce na ognisko. Następnym razem przyjadę z grabiami, z łopatą. To tutaj lekko to rozkopię, tak żeby tych y, suchych rzeczy nie było dookoła. Ja wprawdzie zlałem to wodą, no ale wiadomo, dookoła mogą się gdzieś tam suszyć i, i te, te, ten ogień może się przenosić dalej. A jednak tutaj puszczenie ognia to by było fatalne w skutkach. Bardzo fatalne. Na lewej wędce mam założoną plecionkę bodajże zero dwanaście, a na prawej wędce mam założoną żyłkę zero dwadzieścia. Ogólnie na oko wyglądają podobnie i podobnie je widać. Z tym, z tą różnicą, że wiadomo, plecionka jest mega sztywna, a żyłka bardzo rozciągliwa, a ta to już jest wyjątkowo rozciągliwa, tylko że jest żyłką niewidoczną w wodzie. Jest fluokarbon. I wszystko spoko, tylko jest strasznie, strasznie gumowy. Ciągnie się tak, że ciekaw jestem, jak to by było przy większych rybach, ale podejrzewam, że wspaniale by amortyzowało rybę na całej długości tej żyłki. Tylko problem w razie czego z zacięciem. Powiem tak, nie wiem, czy ja ten kanał będę jakoś bardzo rozwijał, wędkarski, ale tak postanowiłem sobie zamocować taki kubeczek przy tym statywie starym. Do tego założyłem ten na statyw telefon i zbudowałem powerbanka z czternastu ogniw, każdy o pojemności dwa tysiące dwieście miliamperogodzin i wykorzystałem część z zepsutego starego power, powerbanka Xiaomi. Ładuje się on do pełna w trzydzieści siedem godzin. trzydzieści siedem godzin musi leżeć na ładowarce, żeby się naładował na fulla, ale za to później jest kosmos. Nie dość, że bardzo szybko ładuje telefon. Nie wiem, od czego to zależy, ale faktycznie wydajność jest ogromna, to jest jedna sprawa. A druga sprawa, że mogę ten telefon naładować kilkanaście razy i po prostu czuję się ten zabezpieczony w prąd nad wodą, jak tylko chcę. Jeszcze jest drugie gniazdo wolne, więc zawsze mogę podpiąć drugi telefon albo kamerkę, cokolwiek, więc nie ma problemu, jeśli chodzi o zasilanie. Jedyne co to tak, żeby jeszcze te ryby chciały lecieć na tego mojego powerbanka, to by było super.
No, no. Nawet nie mam jak pokazać wam branka, bo nic się nie dzieje. Wędki przerzuciłem, teraz jedna jest w prawo, w prawo i druga w lewo, żadna do przodu. Zobaczymy. W sumie tyle czasu już minęło, że można coś pokombinować. A ja biorę płatki. Idę do mojej parki. Dać wam do wody? Masz. Samiec to jadł bez ręki, nie ma problemu, ale samica boi się. Bardziej dzika jest. Staram się wam załatwić coś ekstra na następny raz. Fajnie, bo bierze z ziemią, płucze, wypłukuje wszystko i zjada czyste płatki. Takie szprytne są. Swoją drogą, nie wiem, czy to będzie widać pod słońce, ale tu jest od razu bardzo głęboko. Mi się wydawało ostatnim razem, jak byłem, że to jest wypłycenie i przy brzegu jest tak dosyć płytko, ale nie, tutaj jest, nie wiem, ta ziemia jest taka gliniasta i przez to mniej więcej całe te, te jeziorko jest takie z tej strony strome, bym powiedział, jeśli chodzi o, o brzeg. Natomiast w lewo widać, że jest zupełnie na odwrót, tam jest piach i takie bardzo łagodne, długie wypłycenie. No nic, posiedźmy, zobaczmy. Ludzie mówią, że Citroen to tam w ogóle nie jest terenowy, bo on tam ma tylko dwanaście centymetrów prześwitu, czy inne takie, wiecie, bzdupę gadanie. A ja się tym zupełnie nie przejmuję. Moim zdaniem Citroen jest terenowy, bo ma cztery koła i to, że tu jest jak jest, jest trochę nierówno i nie wiem, i że tu jest taki dół i że stoję teraz mega, mega pod kątem, nie oznacza, że nie przejedzie się. Nie jest tak, że trzeba mieć terenowe auto, żeby jechać na ryby. Każde auto jest terenowe, kiedy trzeba jechać na ryby.